Europa stała się dla republikanów z ruchu MAGA partią demokratyczną i w ten sposób patrzą na Europę. I druga rzecz to jest tani przeciwnik. Możemy sobie nawrzucać w tej strategii w stosunku, w stosunku do Europy, ale jak chcemy poważnych graczy zaatakować, jak Chiny czy Rosja, to chowamy się za filar i udajemy asertywność, udajemy potęgę. Natomiast w zasadzie te Chiny są często chowane bez wymieniania nazwy. Gdy jest mowa o Ameryce Południowej, gdzie ekspansja chińska też się zaznaczyła, pojawiają się Chiny, ale jako jacyś nieokreśloni zewnętrzni adwersarze. Nie ma nic praktycznie o, o strategicznym konflikcie z Chinami, jest raczej problem gospodarczy, ekonomiczny, konkurencyjny. A Rosja w ogóle jest potraktowana w sposób no, przezabawny.
Wiesz co, a propos instrumentów, moim zdaniem to po części już Amerykanie robili z, z całego tego ruchu MAGA, to znaczy zaangażowanie Elona Muska w okresie kampanii wyborczej w Niemczech, wydaje mi się, że jest jasnym sygnałem, że ta część przynajmniej ruchu będzie jakoś próbowała wpływać na procesy wyborcze w, w Europie i, i to jest niepokojące. Tym bardziej, że mamy tam taki fragment, bardzo mi się spodobał właśnie w tej strategii, proszę Państwa, że prezydent Donald Trump wykorzystuje niekonwencjonalną, dyploma- niekonwencjonalną dyplomację. To co, to, co robi Jared Kushner, to, co robi Steve Witkoff i tak dalej, to jest wszystko, proszę Państwa, zaplanowane od początku do końca i to jest celowe z, z punktu widzenia prezydenta Trumpa, więc dziękujemy mu za szczerość.